Na stole leżą świąteczne dania. Robi się ciemno, nadchodzi noc. Pod choinką stos prezentów do rozdania. W całym domu panuje świąteczna moc. W ten wigilijny dzień zaśnieżony, kiedy w kościele biją wszystkie dzwony, gdy pierwsza gwiazdka błyśnie na niebie, wspomnij tych, co kochają ciebie. W tych ciężkich czasach, gdzie panuje noc, niech świat rozświetli ci bożonarodzeniowa moc.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. This is all I'm asking for. I just wanna see my baby standing right outside my door.
Z życzeniami świątecznymi przewodniczący drugiego E L O w Wodzisławiu Śląskim. Świętego w kominie, prezentów po szyję, zielonej choinki, zimnego szampana i Sylwestra do rana.
A tak poważnie, moi drodzy, spędźcie ten świąteczny czas w gronie najbliższych, w gronie ludzi, których kochacie, których cenicie, a nowy rok niech przyniesie wiele radości, wiele miłości i samych pięknych i pozytywnych chwil. Wesołych świąt!
Drodzy nauczyciele, uczniowie, rodzice, pracownicy szkoły. Nadchodzące święta Bożego Narodzenia to czas refleksji i radosnego oczekiwania. W tym roku być może jest to szczególnie ważne, aby odnaleźć sens przeżywanego czasu. Chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, które jest wartością nie do zastąpienia. Doceniajmy wspólny czas, rozmowy, spojrzenia. Aby było w nas więcej światła, którym będziemy chcieli się dzielić ze sobą nawzajem. Uważności na to, co ważne, odkrywania piękna, wiary, nadziei, miłości w sobie i w drugim człowieku. W podjętych wyzwaniach, przeżywanych doświadczeniach, obranych kierunkach sił potrzebnych do osiągnięcia celu, mądrości potrzebnej do właściwego rozeznania Bożego błogosławieństwa nadającego znaczenie. Życzę wszystkim świąt przeżywanych w pokoju serca, atmosferze zgody i zrozumienia.